Dojechaliśmy właśnie do Splitu, jest koło jedenastej, dwunastej. I o szesnastej dopiero możemy zanieść swoje toboły do hotelu, czy tam do apartamentu, więc idziemy na...
Flaszkę!
na plażę! No i tak jak mówiłem wcześniej, dojechaliśmy na... do Splitu, jesteśmy na tej brzydkiej plaży. Jest całkiem brzydka. Wszędzie jest beton.
No, jest beton.
No a na razie jesteśmy tu, nie wiem jak tu przeżyję cztery godziny. Woda jest całkiem spoko w sumie, no ale ten beton.
Ale płytko jest tutaj.
Płytko, no ja sobie stoję już jakby jestem z dala, <gasps> z dala od brzegu, a jest dosyć płytko.
Ale jesteś opalony ładnie.
Gdzie jestem opalony?
Na dupie.
<laughs> Ale bekon. Kamil gdzieś tam sobie leży, nie wiem czy go będzie widać. Chyba nie będzie, nawet ja nie wiem, który to Kamil. Czekajcie, chyba o tu, tak mi się wydaje, że to jest tu.
Czekaj.
Dobrze mówię?
Żółty ręcznik, no.
No tutaj, o, jest Kamil. No i jesteśmy już na plaży. A jest całkiem spoko, czysta woda. Mm, są górki, jest słoneczko. Tu jest też Rafcio i Kamil. Kamil leży plackiem, Rafcio sobie siedzi. No i sobie odpoczywamy. Wróciliśmy po plaży do domu, bo właściwie tylko po to, żeby się umyć i iść dalej, bo jesteśmy cali słoni. Tutaj leży, leży Rafcio. Rafcio, żyjesz? Rafcio nie żyje. Kamil się kąpie. Możemy... Chciałem zrobić jakiś taki room tour. Tutaj jest łóżko, na którym spał Kamil. To łóżko to tak w sumie to jest w kuchni. Tak wygląda w sumie ta kuchnia. Wszystko jest nowe, wszystko jest w wyposażeniu, także git. O, mamy takie gadżety jak na przykład, o patrzcie. Jeszcze raz. O, może tu. No, takie, takie bajery są. Albo to.
No. Tu jest przedpokój, jest klima, o tu wieje, jest bardzo miło. O, jak miło. No. Aha, i tu jest taras. O Boże, zapomniałem o tarasie. To idę na taras. Wrócę zaraz. <laughs> A, no i właśnie. I teraz też nie widać, ale tam w sumie jest morze i stare miasto. O, gdzieś tu jest stare miasto. A tam jest... O, tu jest wieża Dioklecjana. No. A nasz taras wygląda mniej więcej tak o. Jakiś tam stolik, coś tam. Można sobie posiedzieć. Jesteśmy w Fife. E, poszliśmy się nażreć i zgadnijcie, co zamówił Kamil.
Ryba.
Doradę.
Jedna ryba.
<laughs>
Ja mam kotleta.
No tak, ja z Rafciem zamówiliśmy jed- tym razem jednego kotleta na pół. Ja sobie zamówiłem gnocchi, wygląda to jak takie małe kopytka.
Brakuje gulaszu.
Tak średnio wygląda jak prawdziwe gnocchi, ale to nic. Więc sobie żremy na noc. Dorada wygląda całkiem spoko. Akurat Dorada to im się tu udała.
Dobra. Ja jem e, ziemniaki z cebulą jak na chacie w domu.
<laughs> Takie smaczne?
Tak.
To dobrze. Kolejną lodziarnię. Tym razem na ulicy Nigerowej. E, piękna nazwa. Ja wziąłem loda o smaku ice coffee. E, smakuje... No, tak se. <laughs> Nie wiem, nie, nie urwał mi dupy.
Nie wiem. Zobaczysz jutro.
No. A ty jaki masz smak?
Czekoladowe, ale też jest chujowe.
No, no także ja daję mm, pięć na sześć na dziesięć.
Ja daję mocną jedynkę.
Także lodziarnia na ulicy Nigerowej nie zdała testu. Kamil, jak ci smakowało? Albo smakuje?
Tamten wczorajszy był lepszy.
Sorry, Nigerowa lodziarnio, ale jakby nie. Ale może spróbujemy jeszcze jakieś. Warto kupować e, sobie bilety na przykład online, w sensie można, na autobusy.
No bo taniej.
Chyba są tańsze, bo wydaje mi się, że on miał kosztować dziewięćdziesiąt kun online, a kupiliśmy go sobie w sklepiku tutaj autobusowym, nie online, i zapłaciliśmy sto szesnaście za bilet. sto szesnaście kun, czyli drożej.
No.
Tak mi się wydaje, że, że tam było w internecie taniej. Więc lepiej online. Mm.
Eee, jak ten film się znajdzie na przykład na YouTubie, to Adrian może też pod zdjęciem, pod tym filmem dać link na przykład do tej restauracji i do naszego noclegu, który był nawet spoko.
A, no nocleg był bardzo fajny.
Tak.
Faktycznie.
No.
No.
Klimatyzacja działa, wszystko było naprawdę fajnie. Można pralka, był płyn do prania, płyn do płukania nawet.
Wszystko co trzeba.
Fajnie.
Może nie sprawdź, czy twój nocleg na przykład nie jest na jakimś wzgórzu.
No ważna sprawa, żeby jak myśmy w Makarskiej byliśmy, to mieszkaliśmy bardzo wysoko na wzgórzu, co było bardzo ciężkie wejść.
<laughs>
Było ciężko, no.
No, dramatycznie było.
Więc to trzeba sprawdzić, czy, czy czasem nie, nie, nocleg nie jest na wzgórzu. I co jeszcze? Generalnie nocleg w Makarskiej też był fajny. Byli fajni właściciele, którzy nas przy, przy, yy, zawieźli, przywieźli nas do noclegu i też zawieźli nas na autobus, więc bardzo to było miłe.
Tak.
Taksówka y, kosztuje tutaj jest parę metrów sto kun, co jest jakieś sześćdziesiąt złotych.
A faktycznie, no. Trzeba się przygotować, że raczej nie ma, w sensie nie opłaca się jeździć taksówkami.
Bo no, jest drogo bardzo.
Strasznie drogie są, no. sto kun za, nie wiem, jeden czy dwa kilometry. Czyli sześć dych. No strasznie drogo i to w dzień. Kosmos.
Jaka rada jeszcze?